Cześć, w tym filmie dowiesz się, kto zyska, a kto straci w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no i jak w kolejnych latach. W głównej mierze skupię się na rynku Nieruchomości, no bo przede wszystkim tym się zajmuję. Nie wypowiadam się na tematy, na których się nie znam, no chyba że to są tematy polityczne, to wiadomo, na tematy polityczne nie trzeba się znać, żeby się wypowiadać. To taka dygresja. Dobrze, przejdźmy sobie do samego początku. Jeszcze tak na wstępie wspomnę, że proszę nie traktować tego materiału jako poradę inwestycyjną, z tego względu, że to jest tylko moja opinia. I jeśli potrzebujesz takiej porady dotyczącej sprzedaży, zakupu, mediacji, negocjacji, jak najbardziej zapraszam do kontaktu z nami. Link do naszej strony znajduje się w opisie filmu. Na samym początku powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę decyduje o cenie danego produktu. To jest prawo popytu i podaży. Okej, ja mam świadomość, że można to podaż zmniejszyć, ale czy każdy pozwoli sobie, że ten produkt w jakiejś części został wyprodukowany i on nagle go wycofa? No nie, bo może jest kredyt, bo może są pieniądze inwestorów, które też, wiadomo, nikt nam nie pożycza, nie pożycza za darmo pieniędzy, a nawet jeśli to są nasze pieniądze, no to jak to trzeba być osobą nieświadomą, żeby w taki sposób utopić te pieniądze, więc prędzej czy później większość osób zdecyduje się pozbyć tego produktu, no ale ten produkt będzie musiał być tańszy. Dlaczego? Z tego względu, że jeśli ja nawet podchodzę do zakupu samochodu i mam auto za pięćdziesiąt tysięcy, a nagle znajduję za czterdzieści tysięcy, no to wiadomo, że zdecyduję się na zakup tego tańszego auta. To samo jest na rynku Nieruchomości. Osoby, które działają w sprzedaży, to wiedzą o tym, że tak to niestety działa, że jeśli jest pewna grupa, która ma potrzebę sprzedaży tej nieruchomości, nawet zejdzie dwadzieścia tysięcy, porównując to do podobnych ofert tej samej lokalizacji, no to ten klient kupi tą nieruchomość za dwadzieścia tysięcy taniej. Nawet podam tutaj przykład ostatnią sytuację, gdzie były dwie osoby w tym samym bloku, obsługiwaliśmy akurat te dwie transakcje. No jeden klient żądał czterysta dwadzieścia tysięcy, a drugi klient trzysta osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt. No i sami możecie sobie odpowiedzieć na pytanie, kto sprzedał szybciej? No wiadomo, że ten klient, który wystawił ofertę za tańsze, za tańsze pieniądze. Dobrze, ale dlaczego w ogóle o tym wspominam? Dlatego, żebyś miał świadomość, co się tak naprawdę na tym rynku dzieje. Ja to dzielę na trzy grupy osób. Ok, może jeszcze te ceny ofertowe nie zareagowały, ale proszę mi uwierzyć, że transakcyjne zareagowały i co jest najważniejsze, że tych sprzedaży jest o wiele mniej. No głównie to jest spowodowane brakiem dostępu do kredytów hipotecznych. Na trzy grupy. Osoby, które muszą sprzedać, mają maksymalnie dwa miesiące, Druga grupa to są osoby, które mają tam maksymalnie do pół roku, więc jeszcze czekają, liczą na ten łut szczęścia, ten klient się znajdzie. Okej, mam świadomość tego, że nie ma reguły. Jeśli masz dobry produkt, ten klient może się pojawić i on faktycznie zapłaci Ci tyle, ile oczekujesz. Ale radziłbym tutaj się tym nie sugerować i nie wierzyć w cuda. I trzecia grupa osób, które wciąż liczy na łut szczęścia, też nie muszą sprzedać tej nieruchomości, nie mają potrzeby wzięcia tego kapitału, ale no wystawili tę ofertę, bo myślą, że akurat ten klient się znajdzie. Nie, klient się nie znajdzie. Klient porównuje. Tak samo jak facet porównuje kobietę do kobiety i kobieta porównuje faceta do faceta. To samo i klient, który kupuje nieruchomość, patrzy, czy są tańsze nieruchomości, może ta jest lepsza i tak dalej. Ale dobrze, przejdźmy sobie do meritum tego materiału. Żeby było mi łatwiej odpowiedzieć na to pytanie, podzielmy sobie to, te nieruchomości na kategorie. Mamy największą grupę, no to są mieszkania. Dlaczego akurat jest popyt na mieszkania? No przede wszystkim są tańsze, są wygodniejszy produkt, nie interesuje nas system ogrzewania, nie interesują nas zewnętrzne części, mniejsze no właśnie koszty utrzymania, duża, można powiedzieć, ilość klientów kupujących, lepsza lokalizacja zazwyczaj, szybszy produkt do spieniężenia. Dlaczego szybszy produkt do spieniężenia? Z tego względu, że to jest niższa cena, porównując to na przykład do domów, segmentów, szeregówek. Okej, no mam świadomość, że są jeszcze apartamenty wysokiej klasy, ale no to nie jest większość rynku. Większość rynku to jednak są no zwykłe mieszkania i na to proszę zwrócić uwagę. I na te mieszkania w głównej mierze będzie popyt i kto teraz posiada mieszkania w dobrej lokalizacji, to nie musi być koniecznie centrum, ale jeśli, ce-, jeśli bierzemy pod uwagę centrum, to może być stare budownictwo. Jeśli chodzi o kawalerki, to w głównej mierze one powinny być w centrum, w śródmieściu, gdzieś w pobliżu uniwersytetów, w pobliżu jakichś ośrodków akademickich bądź miejsc pracy, jeśli to są, są miejscowości przemysłowe. Jeśli chodzi o nieruchomości na obrzeżach bądź poza centrum, no to w głównej mierze to powinno być nowsze budownictwo, maksymalnie do pięćdziesięciu metrów, z dobrą infrastrukturą, rozwiniętą i tak dalej. To też nie musi być koniecznie nowe budownictwo, bo może być to też nieruchomość w starszym budownictwie, gdzie ostatnio takie nieruchomości sprzedawaliśmy, ale tam głównym wyznacznikiem jest cena i ten klient nie był w stanie znaleźć podobnego mieszkania na rynku za taką kwotę, więc on zdecydował się na zakup tej nieruchomości.
Dlaczego twierdzę, że będzie coraz mniejszy ruch i to w głównej mierze osoby posiadające domy, segmenty, szeregówki, działki pod zabudowę jednorodzinną stracą? Z tego względu, że to jest droższy, większy próg wejścia, droższy produkt, tak? Teraz jest ta też niepewność związana i z budową takiego domu, jeśli ktoś kupuje działkę pod zabudowę jednorodzinną, no głównie pod dom. Teraz następne z systemem ogrzewania. Jeśli chodzi w ogóle z kosztami utrzymania tej nieruchomości, są dużo większe. No i w większości przypadków jednak tam, gdzie są budowane te osiedla domów jednorodzinnych, no nie ma tak mocno rozwiniętej infrastruktury. No wiadomo, są miejsca, gdzie są, ale w większości przypadków no nie jest to, bo obsługujemy takie inwestycje, no i wiemy, że one są stawiane w szczerym polu. No co tu oszukiwać. No ale tutaj największym wyznacznikiem jest cena i ten produkt jest droższy niż mieszkania. I dlatego też ten popyt się wzmożył, uaktywnił nawet teraz przez inwestorów bardziej na lokale mieszkalne. No bo co jak co, ale wszyscy gdzieś musimy mieszkać. Tak więc te mieszkania będą jeszcze bardziej popularne, a zwłaszcza mniejsze metraże, no bo wszystko zmierza do tego, że ktoś jakby chciał celowo nas zubożyć, tak? Poprzez te wszystkie pandemie, poprzez, można powiedzieć, ten dodruk pieniędzy, gdzie będzie ten potężny transfer kapitału z osób przygotowanych, czyli bogatszych, do osób nieprzygotowanych, czyli biedniejszych. Jeśli wprowadzimy to na nasze podwórko, no to okazuje się, że są już osoby, które mają przygotowany kapitał i czekają tylko, aż społeczeństwo zrozumie, że wakacje kredytowe się skończą, że inflacja po części zabija ich zarobki i nagle te będą potrzebne pieniądze na bieżące opłaty i tak dalej. I też nie każdy pozwoli sobie trzymać pustą nieruchomość, bądź ten czynsz z wynajmu nie będzie w stanie zrekompensować spłaty raty kredytu i zarobić na to nieruchomość. Więc proszę to wziąć pod uwagę. No i też wspomniałem, że właśnie wszystko zmierza, żeby nas zubożyć i poprzez tak wysokie ceny energii. No ktoś, kto trochę jest świadomą osobą, to widzi, co się dzieje. Poprzez to dezinformację związaną i z wojną na Ukrainie, i dezinformację związaną z tą pandemią. Nagle się okazuje, że Ursula von der Leyen zamawia prawie pół miliarda szczepionek, e, korespondując e, drogą es em esową z prezesem Pfizera. No to do jakich to absurdów dochodzi, więc jak my mamy ufać e, tym rządzącym? No to widocznie oni są tylko, można powiedzieć, na e, palcu tych wielkich tego świata, tak? Ale dobrze, to nie o tym w tym filmie. Więc tak jak powiedziałem, jeśli ty posiadasz lokal mieszkalny gdzie jest to dobra nieruchomość, generuje ten czynsz z wynajmu i tak dalej, bądź sam w nim mieszkasz, no to wiedz, że akurat posiadasz produkt, który będzie o wiele łatwiej spieniężyć w kolejnych latach niż osoby, które posiadają domy, a zwłaszcza jeśli to są domy w mniejszych miejscowościach, gdzie no nie ma tam perspektywy rozwoju i tak dalej. Dobrze. W takim razie kto zyska? Osoby posiadające w głównej mierze lokale mieszkalne. Jeśli chodzi o kawalerki, to co wspomniałem, to musi być koniecznie centrum, gdzieś przy ośrodkach akademickich najlepiej, dobrej też lokalizacji. Jeśli chodzi o obrzeża, mogą, mogą to być też stare budownictwo, ale tam będzie głównym wyznacznikiem cena, ale lepiej, żeby to było w nowszym budownictwie. Proszę mi uwierzyć, że o wiele szybciej sprzedasz taką nieruchomość. W takim razie kto straci na nieruchomościach? No osoby posiadające działki pod zabudowę jednorodzinną. W większości przypadków tam nie ma rozwiniętej infrastruktury. Ktoś sobie żąda za nieruchomość, która nie jest przygotowana do sprzedaży, e, horrendalnych sum. Też osoby, które decydowały się na zakup tego typu nieruchomości, no miały dosyć tanie finansowanie w postaci tego kredytu. Teraz już tych osób nie ma. Osoby, które posiadają domy, różnego typu segmenty, a zwłaszcza w mniejszych miejscowościach, ale i też w lokalizacjach, gdzie nie ma perspektywy na rozwój. Dobrze, dlaczego e, tak uważam? Przede wszystkim e, dlaczego te osoby stracą? No bo brakuje tego klienta kredytowego. Proszę mi wierzyć, e, jak to się odbywało. Dana osoba szła do banku albo do doradcy kredytowego i myślała, że ma zdolność na poziomie czterystu tysięcy. Okazywało się, że tam jest osiemset tysięcy. Ojejku, to my kupimy sobie już dom, jakiś segment, szeregówkę, nie będziemy kupić, kupować tego mieszkania. No i dlatego nagle mnóstwo przy tak niskich stopach procentowych pojawiło się klientów na zakup segmentów, szeregówek, domów i rynek, popyt był wzmożony, więc też nagle pojawiły się osoby, żeby no, nadążyć z tą podażą. I to jest, a teraz te osoby, które zaczęły budować tego typu osiedla, zwłaszcza mali deweloperzy, no nie oszukujmy się, że trochę są w potrzasku, bo tego klienta nie ma. My obsługujemy tego typu inwestycje i wiemy, że nawet przez tydzień nie potrafi być ani jednego telefonu. No tak to niestety wygląda, bo to w głównej mierze osoby kredytujące podchodziły do zakupu tego typu nieruchomości. A jeśli chodzi o mieszkania, nawet ostatnio mam sytuację, gdzie rodzina dwa plus dwa kupiła mieszkanie prawie czterdzieści metrów kwadratowych, z tego względu, że oni nie mają zdolności kredytowej na, wyż-, na większą nieruchomość bądź na zakup e, szeregówki segmentu, ale prawdopodobnie jeśli byłyby te kredyty wciąż, no to pewnie by kupili ten segment bądź szeregówkę, a może duże mieszkanie. Dobrze, e, tak to właśnie się klaruje sytuacja. E, I tutaj proszę e, właśnie nie traktować tego jako porady inwestycyjnej. To jest moja opinia. Zobaczymy, jak to faktycznie się sprawdzi. Co jest najważniejsze, zapraszam Ciebie do sekcji komentarzy, w której możesz zamieścić swoją opinię, czy się ze mną zgadzasz, jak Ty widzisz, można powiedzieć, ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę pamiętać jedną rzecz, że w społeczeństwie, w którym, można powiedzieć, jest ograniczony dostęp do kredytów, jak i również, można powiedzieć, coraz mniejsza ilość gotówki, która i tak jest zabijana poprzez inflację, no to jest nieuniknione, że będzie popyt na tańszy produkt. I teraz rynek bardzo mocno reaguje, bo właściciele nieruchomości nie są w stanie zaakceptować spadków, a rynek oczekuje jednak zakupu nieruchomości za niższe kwoty. No jestem ciekawy sam, jak to się skończy. No prawdopodobnie się skończy tak, że nagle pewna grupa osób, czyli z tej pierwszej i drugiej grupy, którą wspominałem wcześniej, nie wytrzyma tej presji, wakacje kredytowe się skończą, inflacja zżera też zarobki nasze, coraz ciężej jest oszczędzać te pieniądze, czyli te oszczędności się skończą, trzeba będzie płacić kredyt i nie wytrzyma i zacznie wpuszczać nieruchomości masowo, już aby tylko się jej pozbyć. Ale są osoby, które nie potrzebują się pozbyć tej nieruchomości, później się okazuje, że za kilka lat takie nieruchomości są kupywane za śmieszne pieniądze i burzone, tak jak e, cała inwestycja w mojej okolicy, gdzie tam stało około dziesięć segmentów i wszystko zostało przez inwestora zburzone i inwestor będzie teraz budował tam jakąś halę produkcyjną. No to proszę mi uwierzyć, że można było jeszcze wyciągnąć z tego kapitał. Więc to proszę wziąć na uwagę. Jeśli uważasz, że ten materiał jest przydatny, dowiedziałeś się z niego coś, co faktycznie wpłynie na podejmowaną przez Ciebie decyzję, udostępnij go dalej, zalajkuj. Każdy powinien mieć dostęp do informacji z rynku, co tak naprawdę się tutaj dzieje. Proszę pamiętać, że każda decyzja powinna być przemyślana dziesięć razy, zanim ją podejmiesz. To tak samo jeśli chodzi o grupę osób, która się ostatnio aktywniła i zaczęła inwestować w nieruchomości. Oni bardzo mocno liczą swoje pieniądze, każdą złotówkę. Nawet ugranie pięciu tysięcy złotych na nieruchomości to jest dla nich dużo. I teraz osoba, która nie jest otwarta na negocjacje, prawdopodobnie przegra. Ja tutaj mocniej bym się martwił o osoby, które właśnie posiadają nieruchomości gruntowe, Domy, szeregówki, segmenty, lokale komercyjne i będą miały potrzebę sprzedaży tej nieruchomości. Bo jeśli chodzi o, mieszka-, o, nie, o lokale mieszkalne, a zwłaszcza do pięćdziesięciu metrów, bądź przy lokalach mieszkalnych głównym wyznacznikiem będzie cena, no to nie powinny tam zbytnio jakoś się przejmować, ale no wiadomo, nie każdy będzie w stanie znaleźć tego klienta dosyć szybko, więc tutaj wyznacznikiem będzie cena. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli uważasz, że ten materiał że jest dobry, udostępnij go dalej. Zapraszam też Ciebie do sekcji komentarzy. Trzymaj się, cześć.